Łototu! Cześć widzowie, cześć youtuberzy, cześć patroni.
Cześć kochani.
Martuś tutaj w buzerku, a to dlatego, że nagrywamy właśnie dla Was odcinek z naszego nowego setupu osprzętu, ubrań motocyklowych, w których będziemy jeździć, bo też zmienił się nasz motocykl, ale o tym będzie w innych odcinkach. Teraz opowiemy Wam o ciuchach. Zapraszamy. Na ten sezon dużo się u nas zmienia, zmieniamy troszeczkę charakter też naszych wyjazdów. Było ostatnio bardzo turystycznie i podoba się nam to obojgu, ale będzie też łototu na mieście. Tego nam zabrakło w poprzednim sezonie. Mam nadzieję, że w tym sezonie uda się nam nadrobić. Będą też kłady, będą motocykle. Zmieniamy zupełnie motocykl. <laughs> Tego jeszcze nie było, ale zobaczycie później. I będzie nowa stylowa na ten sezon. Chciałem Wam pokazać ciuchy, które w tym roku wybrałem dla siebie i które są nowe też będzie mają, a Martuś nowe ciuszki. Także pokazujemy przede wszystkim, zaczniemy od ciuchów, które będą pod spodem. Proszę bardzo. Martuś jest w moim starym buzerze, bo stary buzer jest stary, a tu mam nowy buzer Yamahy, bardzo fajny, który postanowiłem sobie nabyć i teraz będę miał taki oto buzer, a ten stary, widzicie, Martuś nosi, ale będzie na sprzedaż, więc możecie obserwować ogłoszenia. Co się tak skrzywiła? Będzie na handel. Martuś, proszę bardzo, musisz teraz przymierzyć buzer Yamahy.
No tak ładnie wygląda w nim.
Wybrałem buzer Yamahy, jest to nowy model buzera, którego nie było wcześniej, ponieważ jest bardzo fajny, komfortowy. Ten plastikowy stary był trochę ciężki, był niewygodny, był niekomfortowy przez to, że jest z plastykami. To był Lead Adventure, który uważam jest bardzo dobry i naprawdę szczerze polecam, ale ten jest bardziej komfortowy, a myślę, że jeśli chodzi o zabezpieczenie i bezpieczeństwo, to tą podstawę, którą potrzebuję do jeżdżenia, będę miał. Specjalnie wybrałem ten buzer taki trochę lżejszy, żeby mieć więcej komfortu, ale przede wszystkim do użytkowania, <laughs> ty się rozbieraj tam, do użytkowania dualowego, czyli żebym mógł używać go też i na kładzie, i na motocyklu, więc mam nadzieję, że tutaj się też sprawdzi.
Ja miałam mierzyć. No jak? Oszukałeś mnie na każdym froncie.
Wow, musisz mi pomóc to założyć.
No teraz to wiesz.
Proszę bardzo. Do tego zestawu będą jeszcze inne gadżety, ale to jest to przede wszystkim, co mogę używać i na kładzie, i na motocyklu. I tutaj w tym wypadku to jest bardziej komfortowe, bo jest to ochraniacz Z pianki, kurde, T3O chyba.
Ledwo się wcisnął, mój rozmiar wziął.
Nie, wziąłem emeczkę. Emeczka będzie dobra, o.
Nie, ledwo wlazłeś.
Tak, można tutaj sobie wyciągnąć. Prezentacji tego produktu jeszcze nie robiłem, więc będzie, że tak powiem, w najbliższym czasie. Ale jeszcze tej prezentacji nie robiłem. Ochraniacz łokcia. Tu, elegancko. Coś jeszcze?
No odwróć się, pokaż, zaprezentuj tak ładnie jak ja mięśnie.
<laughs> Dobrze? Ekstra. <laughs> Cyk. Proszę bardzo. Także to jest buzerek.
Jeszcze to.
Co tam jest? A, pas jeszcze. Musisz pomóc założyć. To jest buzerek, a ja już Wam pokazuję takie oto rękawice.
Trzymaj.
Jak to zapiąć? Aha, tak o. Tak.
Takie wietrzniki ma ładne.
O. Fajny, słuchajcie, naprawdę czuję się komfortowo. W tym buzerku przede wszystkim to, co mi się podoba, to klata, która jest cała jednolitym elementem. Co się nam wydarzyło niedawno? Jakiś czas temu wydarzyło się to, że jeżdżąc na kładach nasz koleżka skakał przez rów, był tam wycięty słup, uderzył i kierownica uderzyła go w mostek, bo nie miał ochraniacza z jednolitym elementem. Tutaj, po prostu miał tutaj zameczek, on był w jakimś ochraniaczu Alpine Starsa i było bardzo niefajnie. A teraz jak wyglądam? Dobrze?
Ja lepiej bym wyglądała.
<laughs> No to zaraz Ci go założymy teraz. Zobaczymy, a ja pokażę rękawice.
Mi się osobiście bardziej biały podoba, bo jest bardziej twarzowy dla mnie.
No, jest ten. Tutaj także mamy ten wózek. Zobaczcie w kolejnych filmach albo na kanale jest prezentacja ochraniaczy Yamahowych, które też możecie sobie zobaczyć. Ja wybrałem ten wózek, już go mam, więc jest fajnie. Cieszę się bardzo, a zaraz Wam pokażę resztę rzeczy, a Martuś może wskoczy w buzer, niech przymierzy, bo to może jej rozmiar.
Tak właśnie. To to?
Niestety damskich nie ma, ale są dziecięce te buzery, więc możecie sobie też wybrać taki buzer dziecięcy. Może będzie też dobry właśnie dla kobiet.
Zresztą ten jest na mnie idealny.
A, bo to można odpiąć, ty. Całe, o. Że nie musisz używać tego pasa.
No ale ja chcę.
No dobrze, już. O, pyk. Pyk. Tobie to aż na tyłek nachodzi.
No i dobrze.
I Martuś tutaj ładnie ubierzemy, a ja zaraz Wam pokażę następną rzecz. Proszę bardzo. Następna rzecz to rękawice. Jedne z. To są chyba te pierwsze rękawice, które chciałem Wam pokazać. Przede wszystkim są to rękawice Yamahy, takie całe z materiału. Nie ma tutaj Chociaż nie, od spodu jest i skóra, ale fajne rękawice. Nowość też z Yamahy. Bardzo mi się podobają. Przede wszystkim to są rękawice letnie, lekkie, można ich używać i na szosie, można ich używać i na kładzie. A o to mi chodziło, żebym miał komplet ubrań takich stylowych, fajnych, które będę mógł używać w różnym sposobie jazdy. To są moje nowe rękawiczki. Super. Oczywiście te wcześniejsze Martuś może pokazać, w których rękawiczkach jeździliśmy, bo ma takie same rękawiczki i też były yamahowe, skórzane. To takie bardzo letnie rękawice do jazdy, której używaliśmy po prostu non-stop. Non-stop jeździliśmy tylko w tych rękawiczkach. Uwielbiamy je, ale po prostu mają ze sobą już tyle sezonów i tyle jazdy, może nie tyle sezonów, co samej jazdy, że na cyckach ci odstaje.
Jak wyglądam?
<laughs>
Trochę dopompuję i będę. Przecież tak też lepiej wyglądałam.
Także takie oto rękawiczki. Do tego ja wybrałem nowy zestaw w ogóle cały ubrań. Cały zestaw. A Martuś zaraz Wam pokażę, co ona wybrała. Umie coś innego jak nie kurtka, którą Wam niedawno prezentowałem. Bardzo fajna, bardzo mi się spodobała. Wybrałem kurtkę wyprawową, która się nazywa... Jak się nazywa, zobaczcie sobie tutaj w opisie, będziecie wtedy, wrzucę Wam opis. Jeszcze nie mierzyłem tej kurtki, jest to rozmiar S, no bo jestem taki chojrak, <laughs> a kurtka mi się podoba i to też jest fajna kurtka, bo będę mógł jej używać i na kładzie, i na motocyklu, i na wyprawie, i w wersji trochę bardziej terenowej. Do tego są bardzo fajne spodnie, które już Wam pokazuję. Będę jeździć jeszcze dodatkowo w tych oto spodniach. To są spodnie, które stanowią komplet z tą kurtką i zaraz się w to wpakuję, przymierzę, bo jeszcze tego nawet nie zakładałem. A jeszcze pokażemy Wam dodatkowo inne rzeczy, ale to za chwilę. Najpierw wskoczę w ciuchy Yamahy. Zobaczycie, jak to wyszło.
Ledwo się zmieścił, za dużo je.
<laughs> Tych podpinek tutaj tyle. Ciężko było to założyć. Dobra, jeszcze kurteczkę przymierzymy.
Slim fit.
Ale już jest mi tak gorąco, że masakra. Tak, kurtka.
A kurtka się nazywa Baku, a spodnie Tara.
Oczywiście to widzieliście prezentację. Jak nie widzieliście, to zajrzyjcie na ten odcinek, gdzie pokazywałem te ubrania. I sprawdźcie sobie, co są warte i dlaczego je wybrałem. Właśnie dlatego, że będą świetnie pasować Do stylu naszych wyjazdów też, ale to nie jest jedyna rzecz, którą zmieniamy, więc zobaczycie.
Wygląda mi na to, że chyba będzie miał jakiegoś tego, turystyka.
<laughs>
Albo adventure'a, o, źle powiedziałam. Adventure'owa jakoś ta kurtka mi się tak kojarzy. Będzie jeździł na wyprawy z kangurami.
No, a potem... Ty nie będziesz jeździć?
No ja nie mam takich ciuchów ładnych.
Jak to nie ma?
Buzer mi zabrałeś.
O, proszę bardzo. Tak to wygląda.
Kurna chata, jaki odpicowany, jak w niedzielę do kościoła.
I co? Ja chcę zdjęcie. Jeszcze nie mierzyłem tego, nie wiem jak to wygląda. Czy to fajnie, nie fajnie.
No nie wiem, taka generalnie jakaś tu się duża wydaje, chociaż niby...
No niby eska, nie? Spodnie to są ciasne, nie?
To już nie możesz przytyć.
Ale strasznie dużo tych podpinek. Ojej, już ciężko się schylić.
Hello.
Jeszcze tutaj coś jest.
A najładniejsze te klapki na dole.
Tak wygląda, słuchajcie, mój setup na ten sezon. Powiem wam, że kozacko. Bardzo fajnie się czuję, natomiast jest mi już strasznie gorąco, bo tych podpinek tutaj, tego wszystkiego po prostu jest bardzo dużo. Kurtka systemowa, zobaczcie sobie filmik wcześniej, a zobaczycie co tam. Nie będę się wywodził na temat tej kurtki i tego kompletu ubrań. A teraz pokażę my wam z Martuś coś naprawdę specjalnego. Będzie specjal. <laughs> Wlazłem! Super ciuszki! <laughs> Bardzo się cieszę w ogóle z tych wszystkich nowych ubrań. Tymczasem nasze stare ciuszki trzeba <laughs> wystawić na sprzedaż. Mniejsza z tym. To nie wszystko. To jakby zestaw mamy wyjazdowy, turystyczny na wyjazdy jakieś dalekie. A teraz coś, kurczę, na co czekałem bardzo długo. Paczka ze Stanów i proszę bardzo. To jest Martusi nowe wcielenie. Proszę bardzo, Icon. <laughs> Zajebiście. Stylowa, fajna, lekka kurteczka, typowo na ganianko wieczorne po mieście. Ale to nie tylko Martuś dostała taką kurtkę, ja też. I teraz proszę bardzo, a ja będę stylowa. Patrzcie na te kolory. Nareszcie coś kolorowego, kurczę. W całej Europie jest czarno, szaro i ponuro, a ze Stanów mam takie oto kolorki. I Martuś ma, i ja mam. Icon, kurtka się nazywa jedna i druga tak samo, jest to komplet damski i męski. Moja kurtałka się nazywa Overload SQ2. Mamy, Martusi chyba też jest tak, Overload SB2.
SB2.
O, Overload SB2. To nowy produkt, tak naprawdę nie mieliśmy z nim wcześniej kontaktu. Wyszukałem i jak zaczęliśmy sprowadzać Icona, kaski, które widzieliście, też są zajebiste. Tak pomyślałem, mówię, chodź Martuś, spróbujemy, najwyżej nie będziemy zadowoleni, spróbujemy z tego, zobaczymy jaka to stylowa, jak to wygląda. I powiem wam, musicie, tak, no musicie to zobaczyć, nie?
Przede wszystkim kolory są śliczne.
Te kurtki są kupione o przeznaczeniu takim w jeździe szosowej, MTK-owej, żebyśmy mieli jak pojechać porobić łutu-tutu na mieście, czyli taka typowa stylowa na lans, bans i w ogóle, nie?
Na lans.
Ale z tych kurtek bardzo się cieszymy, są fajne, przyszły, wygodne, takie leciutkie, bo tutaj nie ma żadnych membran, żadnych tam super nie wiadomo jakich dodatków, po prostu są to kurtki takie na miacho, na fajny wypad, a tymczasem wydaje mi się, że i tak <laughs> będę w nich latał i to nawet na jakieś, nie wiem, na Włochy gdzieś polecimy czy coś, to będzie właśnie to, nie? Kurtka wentylowana, tutaj nie ma za dużo, jest bardzo dużo wentylacji, całe panele wentylowane, tył, przód, ochraniacze 3DO i w Iconie, nie uwierzycie, jak cała Europa nie daje ochraniacza pleców, to w Iconie macie porządny, prawdziwy ochraniacz pleców, a nie jego imitację, czyli tylko jakąś piankę. Po prostu tutaj mamy te rzeczy, nie? No i zobaczcie, to będzie nasza stylowa właśnie na ten sezon, na wieczorne ganianka, na łutu tutu. I z tego bardzo się cieszymy, naprawdę. Powiem wam, że te ciuchy są bardzo fajne, stylowe. Trochę to jest taki sztywny dosyć materiał, może się to tam gdzieś ułoży,
Sztywny trochę, no. No i muszę się ułożyć jeszcze ochraniacze, bo na razie tutaj też...
ale stylowa bardzo nam się podoba. I mi, i Martuś. Nawet pasuje to do moich spodni yamahowych, patrz, z niebieskimi wstawkami, tu trochę szare.
Tak. No.
Ekstra, będę miał w czym ganiać. Nie tylko może dżinsy, ale głównie dżinsy i buty. No i zobaczymy, jak wam się podobają te rzeczy, to możecie znaleźć je też na yamasklep.pl, więc sobie zajrzyjcie. W razie czego możemy wam takie coś też sprowadzić. A dla nas stylowa taka. Jeszcze raz bardzo dziękujemy, fajnie, że jesteście. Mam nadzieję, że podobał się wam odcinek i te nasze, to co wybraliśmy. Zobaczymy, jak będzie się w tym jeździć, jak pojeździmy w tym ten sezon, to po prostu damy wam znać, czy to te rzeczy są takie, czy owakie, czy jakie tam. Nasze poprzednie heldy były bardzo dobre, byliśmy z nich też bardzo zadowoleni, ale trzeba coś zmienić, nie? Raz na 50 tysięcy kilometrów. <laughs> Do zobaczenia, piąteczka. Trzymajcie się, cześć.
Łututu.